Witam, z tej strony WBszakal. Pokażę Wam, jak zeskanować komputer skanerem online F-Secure. Więc zaczynamy ogólnie skanowanie. A bierzemy to w ten sposób, że uruchamiamy to teraz. Bierze nam, pokazuje tutaj, żeby pobrać pulpit. Pobieramy sobie F-Secure Online Scanner. Mamy tutaj F-Secure Online Scanner już pobrany. Akceptujemy dwa razy klikając w ten oto pobrany skaner. Uruchamiamy pobieranie. <clears throat> Pobrało nam. Zgodnie z koleją rzeczy teraz włączy nam się poprzez uruchomienie, przez akceptację administratora. <clears throat> Chwilę musimy jednak poczekać. Albo spróbujemy po prostu jeszcze raz, no bo jeszcze raz uruchomimy, będzie szybciej po prostu. Pobrało. Nie, jeszcze pobiera dane, przepraszam bardzo. Dobra. Pobrało dane. Zezwalaj temu narzędziu na zbieranie anonimowych danych na potrzeby ulepszenia obsługi. Nie, nie zezwalamy, niepotrzebne nam to wcale. Akceptujemy, skanuj. Kontrola konta użytkownika. Czy chcesz zezwolić następującemu programowi na wprowadzenie zmian na tym komputerze? Tak. Skanowanie i czyszczenie. Nawiązywanie połączenia z funkcją Security Cloud. Czekamy na nawiązanie połączenia z funkcją Security Cloud. <clears throat> Tutaj mamy inicjowanie, pobieranie bazy danych, jedno z trzech mamy. A więc czekamy na dokładne pobranie bazy danych, żeby nam dobrze zeskanowało. Tutaj oczywiście nam skanuje cały system, jak i również pamięć. I to jest skaner online, bo później automatycznie można, tak jak podejrzewam w EZ Online Scanner, usunąć tą aplikację. Zresztą zaraz to zobaczymy wszystko po kolei. <clears throat> No na razie trzeba cierpliwie czekać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bynajmniej myślę, że to będzie bardzo ciekawy skaner. Dla takich użytkowników, którzy po prostu nie chcą mieć ani antywirusów, ani skanerów żadnych, ani za dużo aplikacji na komputerze, ponieważ ich komputer jest może słaby, lub po prostu nie chcą sobie zaśmiecać i wystarczy im powiedzmy Windows Defender z oryginalnym systemem po zainstalowaniu.
Jak na razie nam pobiera bazę danych. Może trochę potrwać, także uzbrójcie się w cierpliwość. <clears throat> Więc czekamy cierpliwie. Na razie nadal mamy pobieranie bazy danych 1 z 3. Tutaj mamy oczywiście i skanowanie, i czyszczenie. Tutaj coś nam się dzieje, widać, że coś tu się zaczyna ruszać. O, jest 2 z 3. Pobieranie bazy danych 2 z 3. Zobaczymy, mam nadzieję, że jak najszybciej to pójdzie. I później nam tylko zeskanuje system i go wyczyści. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać i jak będzie to przebiegać. Czy zgodnie z naszym planem, czy warto będzie z tego programu korzystać. <clears throat> Pobrało nam bazę danych 3 z 3. Za chwilę powinno przejść nam do automatycznego skanowania. Na razie mamy inicjowanie. No dobrze, czekamy, aż się ruszy skanowanie. Niestety takie aplikacje mogą troszeczkę czasu nam zająć. Nie wykryto szkodliwych elementów. Na razie, czyli skanuję. Skanowanie pamięci mamy teraz obecnie w tym momencie. 1% na razie. No dobra, teraz po prostu obserwujemy sobie to, co się dzieje obecnie w tym momencie na skanerze. I z jaką prędkością bynajmniej skanuje nasz komputer. No i cały system. <clears throat> Co tu możemy zrobić?
Zaraz jeszcze zobaczymy, co tu można zrobić w ogóle. O, zobaczymy, o co tu chodzi. F-Secure Online Scanner. Pomoc techniczna. Nie, nie, ale można sobie wezwać pomoc techniczną, jeżeli kogoś to bardzo interesuje. Mamy tu 13%. <clears throat> A więc powiem Wam tak, że teraz przystopuję to nagranie, żeby to poszło Wam szybciej i żeby pokazać, co się dzieje po przeskanowaniu. Więc w tym momencie będę instruował od momentu, kiedy już przeskanuję nam komputer. Będą dwa nagrania połączone ze sobą, także zapraszam do dokładnego obejrzenia. Warto naprawdę zobaczyć ten programik. Wrócę, a więc tutaj zaczynamy od momentu, gdzie już przeszło skanowanie do 82%, żeby po prostu zaoszczędzić Wam czasu na niepotrzebnym oglądaniu całego skanowania, więc zaoszczędziliśmy troszkę czasu i przycięliśmy skanowanie, znaczy w tym sensie, że skróciliśmy troszkę film. I tu mamy już prawie końcówkę. Zobaczymy, co można zrobić po zeskanowaniu komputera. <clears throat> Co nam to da za możliwości taki skanerek? <clears throat> No dobra, i co więc tu nam nasz skaner wykrył, a raczej wykazał? No 1% został do zeskanowania. Ciekawe. A więc skanowanie ukończone, nie wykryto żadnych szkodliwych elementów. Dziękujemy za używanie produktu F-Secure Online. Bardzo polecam programik, bardzo fajny, naprawdę. Warto sobie nim zeskanować komputer. Bardzo szybki. Bo teraz zobaczymy, kontynuuj, weźmiemy. <clears throat> Twój komputer nie jest chroniony przed... Zobaczymy, co dalej tu można zrobić. Zobaczymy, co nam wyskoczy, jaka strona ogólnie. Na razie mamy białe tło, ponieważ ta strona się dosyć długo ładuje. A, mam nadzieję, że się załaduje dosyć szybko. A więc dobra, mamy załadowane F-Secure Corporation. Page no fund, czyli no zrezygnowali z tej funkcji udostępniania darmowego chyba antywirusa, ale darmowy skaner jest, więc naprawdę polecam ten skaner. F-Secure Online Scanner jest bardzo dobry i bezpłatny. Można przeskanować komputer z zagrożeń bezpłatnie. Także zapraszam do lajkowania i subowania. Pozdro, WBszakal.